Wchodząc, prosiliśmy was, żebyście wpisywali wasze wyznania, sekrety, rzeczy, które może gdzieś kiedyś zrobiliście, może słyszeliście, że ktoś zrobił. Te sekrety anonimowo wpisywaliście na kartkach i teraz one posłużą nam jako inspirację do scen. Możemy e, zagrać to, co jest na kartce, możemy się tym zainspirować, przenieść tę scenę gdzieś zupełnie indziej, w inny kontekst, albo po prostu zobaczyć jakieś dalsze losy tej sceny. Poproszę o okrzyk do pierwszego wyznania, do pierwszej, do całej gry. trzy, dwa, jeden. Lubię jeździć na gapę.
P, P, T, P, T, nie, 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 P, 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 T, T, nie, nie, nie. A może nie. Co jest, gościu? Widziałeś taka hardkorowa jazda? Ty się w ogóle trzymasz rurki? <laughs> Jaki frajer w ogóle trzyma się rurki w ogóle. Ojej, ej, ej, ej!
Przepraszam, bujnęło.
Mnie to nie rusza.
Jak, jak pan może jeździć tak swobodnie tramwajami bez, bez trzymania się? Pan biletu nie kupi chyba.
Jestem królem, właśnie, właśnie, widziałeś? Miałem, a nie skasowałem. Mogłem. Ale nie skasowałem. To nie jestem po prostu jak tłum owiec, który w ogóle kasują bilety, wariaty, w ogóle jakieś frajerze jeden, ty trzymaj się swoje rurki.
To się super składa. Kontrola bilecików, proszę pana.
Ej, no kurwa, Mariusz, no ej, no, no, no przecież my mieliśmy go sprawdzać, no.
Ej, my tutaj jesteśmy już od rana jedziemy.
Od rana jeździmy, nikogo, no.
Zobacz, no to my. Ha.
A kurwa, nie poznałem was!
No.
No, no my zaraz incognito jeździmy, no. O, zablokowałeś kasownik?
A.
Kurwa.
E, miałem pluszowego Pikachu. W nawiasie chłop. Okej?
Proszę za mną, za mną.
Tak, no, dobra.
Eee, tu są Pikachu lata tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć, tak?
Aha, no.
Proszę, reszta wycieczki też, proszę,
Tak?
Tak, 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 ja przepraszam.
przyjrzyjcie się, chłopcy.
Czy ja muszę?
Tak, to wszystko, to wszystko jest e, kolekcja pana Wojtka, ufundowana dla
Aha.
Ja mówiłem, żeby nie wchodzić do tego domu.
naszego muzeum, tak? I tu przejdźmy, przepraszam, teraz idziemy dalej, nie podtrąćcie tylko instrumentu, proszę bardzo.
Czy to jest muzeum Pikachu?
Tu są Pikachu z ostatnich dwóch lat, tutaj, tu.
Czemu? Czemu idziemy za tym panem obcym do piwnicy?
Wszystkie, wszystkie na tej scenie, ostrożnie, tu po schodach, ostrożnie po schodach, tak.
A tam na, tam na dole będą...
Nie, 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 ja nie schodzę w dół, no przecież...
Tu się robi trochę ciemniej, jest nisko, tu uważajcie, bo jest nisko,
Mariusz, na pewno pan nie ma złych zamiarów.
Tu, tutaj, tu, tutaj są po ewolucji?
chłopcy, uwaga. Tak, ty chodź tu, ty zostań tu. Cała reszta tu, bardzo proszę, tu,
Patrzcie, tu, tu, e.
Czemu to jest kostium Pikachu mojego rozmiaru?
tak. Chodź, chodź, chodź. Ja was na razie tu zamknę, wy sobie tutaj zobaczcie tę kolekcję,
Dla bezpieczeństwa. Aha.
Tak?
a wieczorem przyniosę wam coś do jedzenia.
Ale super!
Mama prosiła, żebym wrócił po obiedzie.
Tyle tu Pikachu, a nie, za, nie zabrałem Pokebola.
Nie ma zasięgu.
Ja widziałem, ja widziałem różne filmy. Mam nadzieję, że gramy w filmie.
Mam dziesięć lat, nie wiem, o czym mówisz.
Ja mam jedenaście, ale...
On zna życie.
Oglądasz te filmy z żółtym trójkątem?
Z czerwonym kwadratem.
Cikus.
Dobra, mi się znudziło, wychodzę.
Nie, sus, czekaj. Nas, nasza jedyna szansa to kiedy ten koleś wejdzie tutaj jeszcze raz. Nieważne, czy wniesie rosół, czy...
Porazimy go prądem, bo mamy dużo Pikachu.
Tak, ty bierzesz ten patyk, ty bierzesz y, fragment ogrodzenia. Jestem silny jak na jedenastolatka, albo to jest słabe ogrodzenie, nieważne.
Kto bierze fragment ogrodzenia?
Dźgnij go tym.
To
Ja mam...
A, a ja...
jak wy sobie poradzicie, to ja po prostu wezmę Pikachu na pamiątkę.
Ja wezmę po prostu kamień i jak... To jest zasadzka, rozumiecie? Wiem, że...
Kuma.
Ambush!
Ambush.
Ekipa za mną, ekipa za mną. Chodźcie. Szanowni Państwo, właśnie wchodzimy do piwnicy, w której siedemnaście lat temu zamknięto czwórkę chłopców. Mamy nadzieję, że znajdziemy ich żywych. Jest tu ciemno, nie ma oświetlenia. Prze, przerzucimy się na noktowizję.
Ty masz już dwadzieścia osiem lat!
Wchodzimy. Wchodzimy.
A mnie zjedliście.
<laughs> Dziękujemy bardzo. Jak byłem niegrzeczny, mama straszyła mnie, że weźmie mnie do milionerów.
Wiesz, jak będę niegrzeczny, mama...
Co?
No, cie, no ciekawe, kto wam w
Co?
Co?
tym zagra.
Taki mądry jesteś, co?
Tak, taki mądry jestem, a co?
No to, to, to może taki, taki mądry jesteś, to może do milionerów cię weźmiemy, co?
Nie!
Nie, już masz, nie, to weźmiemy cię, bo już jest, wysłałem twoje zgłoszenie.
Ale ja, ale ja mam luki w wiedzy.
Jedziesz.
Ja, na, ja, ja przeskoczyłem parę książek. Kim, ja nie mam przyjaciół, do kogo zadzwonię?
Po prostu jedziesz.
Marek, kurwa, mnie starzy do jeden z dziesięciu wysłali.
Który byłeś?
Jeszcze nie byłem!
O mój Boże, o!
Dopiero mam jechać! Oni mają to, oni tak blakną, ciemno się robi.
Żebyś...
Ja się boję ciemności.
Spokojnie.
Nie trafię w ten grzybek.
W co?
Grzybek, mm, pytanie.
To nie odpowiadaj. Jak na ciebie będzie, to wtedy odpowiadaj. Nie naciskaj grzybka.
Stop! Tymczasem w głowie Janka. Neurony! Zbiórka!
Tak!
Są dziury w wiedzy! Musimy łatać! Idzie do milionerów!
Znaczne dziury wiedzy!
Tak! Łapać za szpachlę! Łatamy!
Losowe słowa.
Albo daty! Obojętne! Tak!
Mieszko pierwszy.
Tydzień później w Milionerach. Czyli, czy mamy pytanie za stówę?
Powtarzam jeszcze raz. Dobrze mnie słyszysz, tak?
Dobrze, dobrze, dobrze słychać?
Tak.
Tak, tak, ja słyszę super.
Słyszałem, że przyjechałeś z Warszawy, chociaż nie urodziłeś się w Warszawie, nie wyglądasz.
Tak jest. Nie. Nie, w taksówce.
E...
Na moście, właściwie w Wiśle.
Wodnik.
Tak. Skorpion? Nie, dobra.
Baran.
A.
E, Pierwsze pytanie za sto złotych. I tu od razu rozmawiałem z twoją mamą wcześniej.
Nie, może nie... Aha.
<laughs> Słyszałem, że drugiego takiego mądrego chłopca to na całym podwórku nie ma, to prawda?
Nie, bo jestem jedynakiem, mieszkam w jednorodzinnym.
Tak.
Tak.
Dobrze. Słuchaj, zanim zaczniemy, chciałem cię zapytać, na co przeznaczyłbyś wygraną?
Jeszcze? Jak stówkę, to na cukierki. Jak więcej, o, to wycieczka jakaś. Jeżeli doszedłbym do miliona, to spłaciłbym długi ojca. I zaczął go szukać.
Zawsze, gdy idę na dwójkę, to każę mu śpiewać?
Gdy idę na dwójkę, to każę mu śpiewać.
Ja rozumiem.
A, dobra. O Boże, rozumiem. Zawsze, gdy idę na dwójkę, to każę mu śpiewać.
Każę mu śpiewać.
Już wiem, kto to pisał. W sensie...
Ja nie rozumiem, to ja tu stanę.
Okej. A mogę ja?
To jasne.
Bo, bo y, mogę słowo wstępne? Jak byłem mały, to się wstydziłem właśnie y, wołać mamę. Jak byłem bardzo mały, po dwójce. I miałem tajny kod taki wtedy, że śpiewałem piosenkę taką. I ona brzmiała tak: gdy burza szumi wokół nas. Więc wyobrażacie sobie, jak była, no, mama wiedziała, inni nie bardzo wiedzieli dlaczego.
I mama wiedziała wtedy.
Była, nie, impreza, rodzina, jakieś urodziny, tam stół zastawiony, pół miski i nagle z łazienki jest takie, gdy burza szumi wokół nas.
Dobrze, że z łazienki.
Dziękuję.
Kombinujcie teraz.
Ja nie, nie wiem, wiesz co, bo...
Co?
Bo jak generalnie jest ładna pogoda, nasz syn cały czas mówi, że burza. I... Ja bym to zbadał, bo...
Tadeusz, ja, ja, ja wiem, o co chodzi, ja się z nim tak umówiłam.
Gdy burza szumi w nas, gdy burza szumi w nas.
No widzisz, no, no przecież to jest normalne rzeczy, już powinienem pogodę ogarniać, kiedy jest deszcz, kiedy jest...
Yy, my mamy...
Nawet wiatr nie, nawet nie wieje.
Deszcze niespokojne potargały sąd.
No popatrz na niego, no.
Yy, wszystko jest okej, tylko my na chwilkę...
It's raining men, hallelujah, it's raining men.
Nie pada przecież. Jesteś nie w porządku.
Ja wiem, je, jesteśmy umówieni, po prostu teraz na chwilkę się oddalimy i wrócimy za jakieś dwie trzy minuty. Eee...
Ciągle pada! Na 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 na.
Najgorzej jest, jak zaczyna śpiewać...
Dobra, chuj, poszło.
Jak, na, zaczyna, jak zaczyna śpiewać Złoty Deszcz.
Losuję sekret z dna. Marzę o korzuchu z mleka. O fuj? Dzień dobry.
Tak, tak.
Bo ja, ja bym chciał czarną kawę i mleko osobno. Tylko jakby pan mógł tak dłużej podgrzać. Tak dłużej. Macie świeże mleko?
Nie, nie, ja nie mogę. Ma Marcin, weź, weź, ja, ja się denerwuję przy takich akcjach.
O Jezu, pojechałeś na jedno szkolenie do Włoch i już ci odpierdala.
Dzień dobry.
No, co się dzieje?
Ja, ja, ja chciałem zamówić czarną kawę, tak, i mleko osobno obok, ciepłe, bardzo ciepłe.
Czarna kawa. Nie ma problemu.
Szefie, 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 szefie.
Coś się...
Ja,
Moment.
O, ja, luz, ja tu sobie postoję.
ja, ja przepraszam, szefie, ale to jest ten klient, co ja szefowi mówiłem właśnie, że on, on przychodzi w każdy poniedziałek, bierze kawę, bierze oddzielnie mleko, bierze tak, taki korzuch z tego mleka.
Nie. Muszę to zobaczyć.
I dziękujemy.
Ja miałem...
Włożyłam kiedyś kota do mikrofalówki. Nie włączyłam.
To jest innym długopisem dopisane?
Musiałeś mi podrzeć spodnie? Musiałeś mi się zestrać na dywan? Nie było mnie trzydzieści minut, mruczek, kurwa. Normalnie zapytałbym i cię przesłuchał, ale może po prostu włączę defrost?
Nie, przepraszam.
O, teraz ci się gadka włączyła, co? A jak byliśmy ostatnio u weterynarza? Kto mnie podrapał?
Ale ja, ja śpiewałem piosenkę.
Co?
Na dywanie śpiewałem tę piosenkę o dwójce. Nie rozumiałeś.
Bo wtedy jeszcze nie potrafiłeś mówić po ludzku, mruczek, kurwa. Rozmawiamy, bo jest Wigilia. I rozma- ta sytuacja dzieje się też dlatego, że nie mam dwunastego dania. Więc albo będziesz grzeczny, albo będziesz udawał karpia.
Okej. <laughs> Ech.
Pięknie, wspaniale. Państwa. Kicham tak głośno, aż kot się boi. No to... Kot się boi.
Kot?
No wracasz czy nie? Coś innego? Zostawmy już te koty. Ech.
W tej scenie nie ucierpiało żadne zwierzę.
O, długie.
No nie.
Jak byłam w liceum, to przez chwilę myślałam, że Korwin gada z sensem.
Słuchaj, Kaśka, ja ci mówię, to jest ideał faceta. No to po prostu, to jest, to jest, to jest, ja bym chciała takiego męża jak on.
Ja nie wiem, tam...
Gadacie o Korwinie, ja cię pieprzę.
Macie to nowe Bravo Girl?
Mamy.
Widzicie, ja sobie powiesiłam go na ścianę, jest cała rozkładówka z nim.
Też bym powiesiła Korwina.
Zobacz tu.
Ty też masz Korwina.
Zobacz. Zobacz.
To jest mój Korwin z Giro.
Ten jest, ten jest mój, nie przypinałam na pineski, tylko przykleiłam, żeby dziur nie robić. Jezu.
Znajdź sobie innego polityka. Ja sobie pierwsza wybrałem Korwina.
Nie, ja, ja byłam pierwsza. Ja absolutnie, ja jeszcze w Gdańsku już go sobie wybrałam i to jest mój. On jest mój.
Dobra, to ja wezmę Kwaśniewskiego.
Kwaśniewskiego. Luzerka, no naprawdę.
No, nasz to na pewno będzie prezydentem, nie ten co twój.
Stop. Przyprowadziłam psa do kociej kawiarni. Baw się. Którego chcesz? Żadnego? Nie rób wstydu teraz. Już zrobiłam aferę, że jesteś psem jakby opiekunem moim. No weź sobie jakiegoś, no małe... Bo wrócimy do domu i wsadzę do mikrofalówki.
Dziękujemy bardzo!